Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Nie możesz mieć takiego życia, jakiego Bóg chce dla ciebie w oparciu o wiarę swojej babci, albo o wiarę swojej mamy, czy o Boga, którego zna twój pastor.
You can't have the kind of life that God wants you to have on your grandma's faith or on mama's faith or on the God your pastor knows.
Ty sam musisz go poznać.
You need to know him. We have to understand the quality of life that God has given us.
Musimy zrozumieć, jak wartościowe życie Bóg nam dał.
See, it's not just a, yeah, I'm breathing, so that means I'm alive.
To nie tylko oddycham, więc żyję.
The life that God has given us comes from the word zoe, which means life as God has it.
Życie, które Bóg nam dał, pochodzi od słowa zoe, które oznacza takie życie, jakie ma Bóg. Właśnie takie życie jest w tobie.
That's the kind of life that's in you. When you're born again, you receive the God kind of life on the inside of you.
Gdy rodzisz się na nowo, otrzymujesz Boże życie do twojego wnętrza. I to powinno wzbudzić uśmiech na twojej twarzy, bo problemy nie będą się liczyć, jeśli skupisz się na tym, co właściwe.
And honey, that'll put a smile on your face. I don't care how many problems you've got if you learn to focus on the right thing.
Bóg powiedział, jeśli zjesz z tego drzewa, z którego zakazuję ci jeść, powiedział, możesz zrobić wszystko poza jednym.
And God said, if you eat of the tree that I'm telling you not to eat of, he said, you can do everything else. One thing I don't want you to do. Isn't it amazing?
Czy to nie jest niesamowite?
You can eat of every tree in the garden.
Możesz zjeść z każdego drzewa w ogrodzie.
Eat all you want, freely eat.
Co tylko chcesz, tylko nie dotykaj tego.
Just don't touch that one. Well, you know, it's amazing the one we're not supposed to touch.
To niesamowite, że nie wolno nam dotykać jednej rzeczy.
The one thing we're not supposed to do.
Oczywiście szatan skłamał i skusił ludzi i mu ulegli.
And of course, Satan lied and tempted, and they gave in.
A Bóg im powiedział, jeśli zrobicie to, czego wam zabraniam, z pewnością umrzecie.
And God told them, if you do what I'm telling you not to do, you shall surely die. Well, he didn't mean they were going to fall over dead and not breathe anymore.
Nie miał na myśli, że padną martwi.
He meant that that life that was on the inside of them, that candle that was in them, was going to become dark again.
Miał na myśli to, że życie, które było w ich wnętrzu, ta świeca, która w nich była, zgaśnie. I dlatego wielu z nas wygląda tak.
And so many of us are just like,
Co u ciebie, bracie Smith?
how you doing, Brother Smith? Man, I'm going through, just trying to make it.
Rety, jest ciężko, ale próbuję sobie radzić. I nie chodzi mi o to, że nie mamy problemów, ani że nie możemy szczerze o nich mówić, ale uważam, że skupiamy się na niewłaściwych rzeczach.
And I don't mean that we don't have problems, and I don't mean that we don't talk honestly about our problems, but I do believe we focus on the wrong stuff. I think we focus far too much on what we don't have and not enough on what we do have.
Za bardzo skupiamy się na tym, czego nie mamy, a nie na tym, co mamy.
We focus far too much on what's wrong and not enough on what is right.
Skupiamy się na tym, co złe, a nie na tym, co dobre.
You know what?
Są takie rzeczy, bez których mogłabym się obejść.
There's things in my life that I could do without, but you know what?
Dziś rano wstałam i mogłam chodzić, mówić, widzieć, słyszeć.
I got up this morning and I could walk, talk, see, and hear. So
Więc
we need to get back to some good old-fashioned
musimy wrócić do dobrego staroświeckiego ofiarnego posłuszeństwa.
sacrificial obedience.
Thank you.
Dziękuję.
Thank you. And here's what I want to say about obedience before we even get started.
Zanim zaczniemy, chcę coś powiedzieć o posłuszeństwie.
I'm not asking you to follow a bunch of rules and regulations, not ones that the church has made for you or even ones that you make for yourself.
Nie proszę cię o przestrzeganie szeregu zasad i regulacji, nie tych, które wymyślił Kościół, ani nawet tych, które ty sam sobie narzuciłeś.
I'm asking you tonight to make a commitment
Proszę cię, żebyś się zobowiązał, że dasz się prowadzić i kierować podszeptom Ducha Świętego.
to be led and guided by the promptings of the Holy Spirit. And see, life gets exciting when you commit to follow the Holy Spirit, because He will deal with each one of us a little bit differently.
Życie staje się ekscytujące, gdy zobowiążesz się do podążania za Duchem Świętym, ponieważ On każdym z nas zajmuje się trochę inaczej.
You know, I might have yay and so planned for my morning time with God, and yours might be totally different.
Ja mogłam dziś mieć świetny, zaplanowany ranek z Bogiem, a ty niekoniecznie. Jest nudno, gdy ustalamy zbiór zasad dla każdego i każdy myśli, że musi robić wszystko dokładnie tak, jak inni.
See, things get boring when we lay down a bunch of rules and regulations for everybody, and everybody thinks they've got to do everything the exact same way that everybody else does it. The Holy Spirit is very creative, and He has a lot of really cool ideas.
Duch Święty jest bardzo kreatywny, ma wiele naprawdę ciekawych pomysłów.
And He knows you, and He knows what will work for you, and He knows what won't work for you.
Zna ciebie i wie, co zadziała w twoim przypadku, a co nie.
But when you live under the law, you're so afraid to get outside of the prescribed lines of what anybody does that pretty soon you're just suffocated with boredom.
Ale gdy żyjesz pod prawem, tak bardzo boisz się wyjść poza wyznaczone granice, że wkrótce ogarnia cię znużenie.
And yes, there are a lot of Christians that are just bored.
Wielu chrześcijan jest po prostu znudzonych.
Go to church, you go home, you go to church, you go home, you go to church, you go home.
Idziesz do kościoła, idziesz do domu, idziesz do kościoła, idziesz do domu, idziesz do kościoła, idziesz do domu.
Go to church, you go home. Romans chapter 7, verse 6.
List do Rzymian 7, werset 6.
But now we are discharged from the law and have terminated all intercourse with it, having died to what once restrained and held us captive.
Teraz zaś prawo straciło moc nad nami, gdy umarliśmy temu, co trzymało nas w jarzmie,
So now we serve not under obedience to the old code of written regulations, but under obedience to the promptings of the Spirit in newness of life.
tak, że możemy pełnić służbę w nowym duchu, a nie według przestarzałej litery.
Come on, this is a much better deal.
To dużo lepszy układ.
See, I mean, let's just get practical.
Bądźmy praktyczni.
I love examples.
Uwielbiam przykłady.
Let's just say that,
Powiedzmy, że jesteś na grupie biblijnej albo spotykasz się w środku tygodnia z grupą przyjaciół i każdy z nich stara się przez rok
I don't know, you're in a Bible study group, or you got a group of friends, you got a small group you go to in the middle of the week, and everybody's trying to read their Bible through every year, and it just don't work for you.
przeczytać całą Biblię, ale tobie to się nie udaje.
You try, you got so many chapters you got to read every day to keep up with the plan that you're just not working for you.
Próbujesz, czytasz wiele rozdziałów każdego dnia, żeby trzymać się planu, ale w twoim przypadku to się nie sprawdza.
Well, you know what? Maybe that's not the way God wants you to do it.
Wiesz co? Może Bóg nie chce, żebyś robił to w ten sposób.
Maybe there's another, well, but everybody else.
Ale wszyscy inni. Cóż,
Well, I wonder how many of them are doing it under obligation too, just because they think that they should do it because everybody else is doing it.
zastanawiam się, ilu z nich robi to na siłę tylko dlatego, że myślą, że powinni to robić, bo wszyscy inni to robią.
And I'm not saying that it's not, I mean, it's a great thing to do.
Nie twierdzę, że to nie jest. To wspaniałe.
I've never read the whole Bible through in 1 year.
Ale ja nigdy nie przeczytałam całej Biblii przez rok.
And I'm not trying to say because I haven't done it, it's not a good thing to do, but I'm trying to use this as an example that I tried and it didn't work for me.
Nie mówię, że to nic dobrego, dlatego że jej nie przeczytałam. Podaję ci przykład, że czegoś próbowałam, ale nic z tego nie wyszło.
You know why?
Wiesz dlaczego?
Because I'm like
Bo zgłębiam Biblię tematycznie.
a subject studier. And so I can start, and then I'll get to something that interests me, and then all of a sudden one verse is not enough because I'm a teacher.
Zaczynam od czegoś, co mnie interesuje, a potem się okazuje, że jeden werset mi nie wystarczy, bo jestem nauczycielką. Chcę dowiedzieć się wszystkiego, co możliwe o tej jednej rzeczy.
I want to get in there and find out everything I can about that one thing. So before I know it, I'm in the concordance looking up every scripture I can find on anger or something else.
Więc zanim się zorientuję, przeglądam konkordancję, szukając wszystkich możliwych wersetów o gniewie czy czymś innym.
And everybody just doesn't learn the same way.
Nie każdy uczy się w ten sam sposób.
I'm just trying to tell you that the Holy Spirit wants to lead you.
Próbuję ci powiedzieć, że Duch Święty chce cię prowadzić.
Come on, it gets exciting when you let him lead you.
Robi się ciekawie, gdy pozwalasz mu, żeby cię prowadził.
Amen? And that doesn't mean that we can all just go off on our own and do whatever we feel like doing.
To nie oznacza, że wszyscy możemy działać na własną rękę i robić to, co chcemy, nie o tym mówię.
That's not what I'm saying. But when you're led by the promptings of the Holy Spirit, you plan and God laughs.
Ale gdy prowadzą cię podszepty Ducha Świętego, ty planujesz, a Bóg się śmieje. Ja lubię mieć plan.
And I'm all for having a plan. I have a plan every day.
Mam plan na każdy dzień.
But you know what I can tell you?
Ale niewiele jest takich dni, w których wszystko dzieje się tak, jak ja zaplanowałam.
There's very few days that it ever works out exactly the way I planned it.
I tak jest dobrze.
And that's okay.
Robię to, co mam robić.
I get done what I'm supposed to get done, and I'm very focused and I'm very disciplined, so it's not like I'm making a plan and then not, just being irresponsible.
Skupiam się, jestem zdyscyplinowana. Więc to nie jest tak, że coś planuję, a potem zachowuję się nieodpowiedzialnie.
I'm just saying that you got to give God room.
Mówię tylko, że musisz dać trochę miejsca Bogu.
If you want to love your life, you got to give God some room to interrupt you.
Jeśli chcesz kochać swoje życie, musisz pozwolić Bogu, żeby ci trochę poprzeszkadzał. Kto z was chce być używany przez Boga?
Amen? How many of you want to be used by God?
Dobrze, jeśli jesteś szczery, to mogę ci powiedzieć, że Bóg będzie cię używał każdego dnia, jeśli będziesz Go słuchał.
All right, if you really mean it, I can tell you that God will use you every single day if you'll listen to him.
Bóg będzie cię używał każdego dnia, jeśli będziesz Go słuchał.
Every day. God will use you every day if you'll listen to him. And a lot of it will be in things that seem small and insignificant.
Wiele z tych rzeczy będzie ci się wydawać małych i nieistotnych, ale coś ci powiem.
But let me tell you something. What seems insignificant to you can be life-changing to somebody else.
To, co tobie wydaje się nieistotne, może całkowicie zmienić czyjeś życie.
Absolutely life-changing to somebody else.
Całkowicie zmienić czyjeś życie.
I'll give you an example. I don't tell these things to make myself look good.
Podam ci przykład. Nie mówię o takich rzeczach, żeby dobrze się poczuć.
It's just a parable, so I'll just share with you like I share out of my heart all the time.
To tylko historia, więc podzielę się z nią z serca.
I was
Poszłam do sklepu z kawą.
went to a coffee shop, get a coffee, and
Kupiłam kawę i zobaczyłam, że mieli tam nowy zaparzacz do kawy.
they had a new coffee press that they were selling that
Sprzedawczyni powiedziała, zrobię ci kawę z French Press.
she said, I'll make you a French press. I said, oh, I don't like it when the grounds get in my coffee.
Powiedziałam, nie lubię, jak w mojej kawie pływają fusy.
And I wanted to do a pour over, and she said, well, the grounds won't get in your coffee with this one.
Ona na to, żadne fusy nie będą pływać w twojej kawie z tego zaparzacza.
This is really cool. This is awesome.
Jest naprawdę świetny.
So she made me a cup of coffee, and it was really a good cup of coffee, some kind of double filter so the grounds don't get through.
Więc zrobiła mi kawę i była naprawdę dobra. Miała jakiś podwójny filtr. W międzyczasie wspomniała,
And so in the process, she just said, she said, I really want to get one of those, but she said, I can't afford it yet.
chciałabym taki mieć i dodała, ale mnie nie stać. Pomyślałbyś, że nie była takim typem osoby, z którym chciałbym się zadawać.
Now, she would not have been the type of person that
Miała trzy kolorowe włosy.
You would have probably thought I'd be hanging out with.
Miała też dużo kolczyków w różnych częściach ciała
Her hair was 3 different colors, and she had many piercings in many places and many tattoos in many places, but she was just as sweet as she could be.
i dużo tatuaży. Ale była taka słodka.
See, we are so weird.
Jesteśmy tacy dziwni, tak bardzo zwracamy uwagę na to, co na zewnątrz.
We get so caught up in looking at the outside. So anyway, I don't want to share too much of that because I've got it in another series that I put together.
Nie będę tego rozwijać, bo mówiłam o tym w innej serii kazań, ale zmierzam do tego, że nauczyłam się, że skoro wszystko oddaję Bogu, to moje pieniądze też do Niego należą.
But the point is, see, I've kind of learned if I'm going to dedicate everything to God, then my money belongs to him too. And it's fine to have your little tithing money stuck over here, but what if God asked you for some that you didn't have in your tithing pocket?
Dobrze, że dajesz na ofiarę, ale co jeśli Bóg cię prosi, żebyś oddał coś ponad to, co zaplanowałeś?
What if God asked you for something beyond what you planned to give?
Czułam, że powinnam dać tej dziewczynie pieniądze na zakup tego zaparzacza.
I felt like I was supposed to give the girl the money to buy this coffee pot.
Czasem czujesz się naprawdę głupio, gdy robisz takie rzeczy.
Now, yes, sometimes you just feel really dumb when you do that kind of stuff.
Bo kto podchodzi do zaparzacza, który kosztuje $130, daje komuś i mówi, chciałbym cię pobłogosławić.
Because, I mean, who just walks up to somebody and hands them this coffee pot was $130 and says, here, I just want to bless you with this.
Więc wzięłam kawę, wyszłam na zewnątrz
So I took my coffee, walked outside, and God was just aggravating me.
i czułam, że Bóg mnie rozdrażnił.
How many of you know what I mean?
Rozumiesz, co mam na myśli?
So I've kind of learned, unless I want to be aggravated all day and then go home and know that I missed God and feel like a louse, then I might as well just be willing to be embarrassed or whatever.
Więc nauczyłam się, żeby nie denerwować się przez cały dzień i po powrocie do domu nie czuć, że rozminęłam się z Bogiem i czuć się podle. Nigdy nie wiesz, co ludzie powiedzą.
I mean, you never know what people are going to say.
Więc wróciłam do środka, zawołałam ją i powiedziałam, wiesz co, jesteś taka miła, Bóg chce, żebym cię pobłogosławiła finansowo, żebyś mogła kupić sobie ten zaparzacz do kawy.
And so I went back and I called her over and I said, you know what? I said, you're just such a nice young lady. I said, I just felt like God wanted me to bless you with the money to buy that coffee press.
A ona na to,
And she goes, oh, no.
o nie!
I mean, she's like, you just thought I shot her.
Pomyślałbyś, że chcę ją zastrzelić.
Oh, no.
O nie!
<laughs> And I'm like, oh, no.
Pomyślałam, o nie, tylko nie rób scen, po prostu je weź.
I'm thinking, don't make a scene. Just take it. And so I said, no, really.
Powiedziałam, ależ przestań, chcę cię tylko pobłogosławić.
I said, it's fine. I just want to bless you. I said, I just want to bless you. God's blessed me, and I just want to bless you.
Bóg mnie pobłogosławił i chce pobłogosławić ciebie.
She cried, and the whole thing that people do. Okay, so now listen.
Rozpłakała się i tak dalej.
So, I mean, God is so cool. So later I went to the bathroom up in the top part of the store, and who's in there but the girl?
Później poszłam do łazienki na piętrze sklepu i kogo tam spotykam?
Now, why would she end up in the same bathroom that I'm in at the same time that I'm in there?
Dlaczego miała znaleźć się w tej samej łazience w tym samym czasie co ja?
Because God was using my few bucks to speak something to this girl.
Ponieważ Bóg wykorzystał moje dolary, żeby coś powiedzieć tej dziewczynie.
So this is what she says to me.
I oto co mi powiedziała.
She says, okay, I want you to tell me why
Powiedz mi, dlaczego to zrobiłaś?
you are the kindest person in the whole world.
Jesteś najmilszą osobą na świecie.
Now, obviously, I'm not the kindest person in the whole world.
Nie jestem najmilszą osobą na świecie, chciałabym być, ale ona nie doświadczyła wcześniej takiej dobroci.
I wish I was, but she had not experienced that kind of kindness.
Dlatego mi to powiedziała.
She just hadn't seen it.
Odpowiedziałam, jestem chrześcijanką.
So here's what she says to me. I said, look, I'm a Christian.
Bóg naprawdę pobłogosławił moje życie i poczułam, że chce, żebym pobłogosławiła ciebie.
God's really blessed my life. And I just felt like he wanted me to bless you. He wants you to know that he loves you.
Bóg chce, żebyś wiedziała, że cię kocha.
And she said,
Ona na to,
My mother died of cancer when I was 7.
Moja mama umarła na raka, gdy miałam 7 lat.
And I've been mad at, she didn't even know how to refer to it.
Byłam wściekła. Nawet nie wiedziałam, jak go nazwać, więc dodała, na siłę wyższą.
So she said, my higher power.
Dodała, to naprawdę wiele dla mnie znaczy.
And she said, this really means a lot to me.
Właśnie takie rzeczy mogą się dziać, gdy dajesz się prowadzić Duchowi Świętemu.
Now, that's the kind of stuff that can happen when you're led by the Holy Spirit. You think I wasn't happy the rest of the day?
Wiesz, jak cieszyłam się przez resztę dnia?
Woo! Now, see, God told Adam in Genesis, he said, I've given you dominion and authority, and I want you to subdue the earth.
Bóg powiedział Adamowi w Księdze Rodzaju: dałem wam władzę i autorytet i chcę, żebyście podporządkowali sobie ziemię.
And this is what the Amplified Bible says, use all of its vast resources in the service of God and man.
Biblia Amplified mówi: wykorzystujcie wszystkie jej ogromne zasoby w służbie Bogu i człowiekowi.
See, God doesn't want us to use our stuff just to bless ourselves and to live selfish, self-centered lives.
Bóg nie chce, żebyśmy wykorzystywali nasze rzeczy tylko po to, żeby błogosławić siebie i żyć samolubnie.
Yes, he wants us to take care of ourselves and have nice things, but God says, I want you to use what you've got to bring people to me and to be a blessing to them.
Chce, żebyśmy o siebie dbali i mieli fajne życie, ale mówi, chcę, żebyś wykorzystywał to, co masz, żeby przyprowadzić do mnie ludzi i błogosławić ich.
So here's the thing.
O to w tym chodzi. I wiesz co, może taka sytuacja nie przydarzy mi się przez 3, 4 miesiące, 5 miesięcy czy przez rok.
And you know, something like that might have happened to me again for 3, 4, 5 months or a year. I don't know. All I'm saying is if you really want to hang out with God,
Nie wiem tego, ale jeśli naprawdę chcesz trzymać się Boga, żyć z Bogiem, jeśli chcesz, żeby się tobą posługiwał, nie potrzebujesz do tego ambony, nie potrzebujesz mikrofonu.
if you want to do life with God, if you want to be used by God, you don't need a pulpit to be used by God. You don't need a microphone to be used by God.
Wcześniej nikomu tej historii nie opowiadałam.
And I would not, I haven't told anybody that
Nie opowiadałam jej wszędzie, gdzie pójdę.
till I told you. You don't go around telling everybody what you do, and I'm only telling you because I want you to learn from it.
Powiedziałam tylko wam, dlatego że chcę, żebyście się czegoś nauczyli, a nie żeby się chwalić.
Certainly not to brag on myself. But I'm just telling you that God may just tell you to tell a clerk
Bóg może ci powiedzieć, żebyś wspomniał ekspedientce, że ładnie jest jej w tym kolorze, który ma na sobie.
the color she's got on looks good on her. You know, people need to be encouraged.
Ludzie potrzebują zachęty. Nie musisz chodzić w niedzielę do kościoła, a potem wychodzić na świat zgorzkniały, zrzędliwy,
And we don't need to go to church on Sunday and get out in the world and be sour-faced, grouchy, crabby, rude, emotional, inconsistent,
chytry, nieuprzejmy, emocjonalny i niekonsekwentny. A potem się zastanawiasz, co jest nie tak.
and then wonder what's wrong. God will prompt us to do or not to do, and we don't have to do or not to do.
Bóg będzie nas skłaniał do tego, żebyśmy coś zrobili albo czegoś nie robili, a my możemy to zrobić albo nie.
Most of those things are not going to keep us out of heaven, but they are going to mess with the quality of life that we have while we're here.
Większość tych rzeczy nie ma wpływu na to, czy pójdziemy do nieba, ale wpływają na marną jakość życia, tu, na ziemi.
And what I'm asking you tonight, all over this building and watching my TV, do you want to just go to heaven?
Dziś pytam was, obecnych tu i widzów, czy chcecie tylko pójść do nieba, czy chcecie czerpać radość z tej podróży?
Or do you want to enjoy the journey?
Czy chcecie tylko pójść do nieba, czy chcecie zabrać ze sobą innych ludzi?
Do you want to just go to heaven, or do you want to take a bunch of people with you?
See, I don't know what will happen to that little girl.
Nie wiem, co stało się z tą młodą dziewczyną.
God may send somebody else along.
Bóg może innym razem wysłać kogoś innego, może musi wysłać kogoś innego.
He may have to send somebody else along. He may have to send somebody else along. But something happened to her that day.
Ale tamtego dnia coś się wydarzyło.
I believe that obedience is rather progressive.
Myślę, że posłuszeństwo to kwestia postępu.
I don't think that anybody just gets born again and the next morning they wake up and they're ready to fully, completely, 100% obey God in every area of their life.
Nie sądzę, żeby każdy, kto narodził się na nowo następnego ranka po przebudzeniu, był gotów w 100% być posłusznym Bogu w każdej dziedzinie życia.
The Israelites,
Izraelici,
I love the way it says in the Bible, it says they journeyed from place to place and they traveled in stages.
podoba mi się to, w jaki sposób mówi o tym Biblia, wędrowali z miejsca do miejsca, podróżowali etapami.
And I think that that's the way we mature in God.
Myślę, że w ten sposób dojrzewamy w Bogu.
Like if you look up the word metamorphosis,
Jeśli sprawdzisz słowo przemiana, które oznacza całkowitą transformację, a właśnie to mówi Biblia, że On całkowicie nas zmienia,
which means complete transformation, which is what the Bible says we have, that he changes us completely. That means our nature is changed.
stajemy się kimś zupełnie innym od osoby, którą byliśmy.
We become something entirely different than what we were.
A jeśli odniesiesz to do metamorfozy niektórych owadów, zauważysz, że słownik podaje, że ma różne etapy.
And if you relate it back to the few insects that have a metamorphosis, the dictionary says it happens in distinct stages.
Dlatego wierzę, że zmieniamy się etapami.
See, I believe that we change in stages.
Co się dzieje w swoim życiu, co powoduje wielką zmianę?
Something will happen in your life and it'll create a big change.
Rodzisz się na nowo.
You're born again. <laughs> Big change.
Wielka zmiana. Potem zostajesz na tym etapie, zostajesz, aż w końcu masz już dość tego.
And then you just kind of stay there and stay there and stay there until you get kind of sick of it.
Potem mówisz, Boże, musisz coś zrobić.
And then you're like, God, you got to do something. You got to do something. And when you get desperate enough that you don't care what he does,
A kiedy będziesz już na tyle zdesperowany, że nie będziesz się tym przejmować, co robi, wtedy może zostaniesz napełniony Duchem Świętym i
then maybe you get filled with the Holy Ghost. And, you know, for me, a huge stage of growth in my life, huge, it was huge for me, was learning to seek God for who he was, not for just what he could do for me.
dla mnie to był ogromny etap rozwoju. Ogromny. Gdy zaczęłam szukać Boga za to, jaki jest, a nie tylko za to, co mógłby dla mnie zrobić.
Oh my gosh, that was so life-changing for me, because until then, I just went to God with everything I needed.
To tak bardzo zmieniło moje życie, ponieważ do tej pory chodziłam do Boga tylko, gdy czegoś potrzebowałam, a On chciał, żebym się zmieniła.
And he wanted me to change and start asking him what he needed.
Zaczęłam pytać Go, co mogę dla Niego zrobić.
Instead of giving him my list of everything he had to do to keep a smile on my face for one more day.
Zamiast dawać Mu listę wszystkiego, co On musiał zrobić, żebym nie przestawała się uśmiechać przez kolejny dzień.
Come on, are you with me? Oh God, if you don't do this, I don't think I can do this anymore, God.
Słyszysz mnie? O Boże, jeśli tego nie zrobisz, to już dłużej nie dam rady.
I'm just going to quit and give up if you don't do this.
Rzucę to i poddam się, jeśli tego nie zrobisz.
Don't threaten God.
Nie groź Bogu, to bez sensu.
It's useless. Totally pointless to threaten God.
Grożenie Bogu kompletnie nie ma sensu.
And besides that, you ain't going to give up because you're in too far now.
Poza tym i tak się nie poddasz, bo za daleko zaszedłeś.
But wow, how life changed.
Życie tak się zmienia, więc to był dla mnie kolejny etap.
So that was another stage for me. And I think it's very possible that for some of you watching this, or for many of You who are here tonight, maybe this is going to be one of those turning point stages for you in your life where you're like, wow, wow, oh.
I myślę, że dla niektórych z was którzy mnie oglądacie albo jesteście tu ze mną, to też będzie taki punkt zwrotny w waszym życiu, kiedy powiecie:
So maybe after you've heard what I said, we should go back and ask our question again.
więc może po tym, co usłyszałeś, powinnam jeszcze raz zadać ci pytanie. Czy jesteś gotów otworzyć dla Boga całe swoje życie?
How many of you are ready to open up your whole entire life? Okay, now I'm just going to tell you, when you open up the whole deal to him, he's going to mess in some stuff that you'd rather he not mess in.
Dobrze, coś ci powiem. Gdy całkowicie się na Niego otworzysz, On zacznie dotykać czegoś, czego wolałbyś, żeby nie dotykał.
Just saying.
Tylko mówię. Nie mów potem, że cię nie ostrzegałam.
Don't say I didn't warn you. 2 Peter chapter 1,
Drugi list Piotra 1, werset 3.
verse 3. For his divine power has bestowed upon us all things that are requisite and suited to life and godliness.
Tak samo boska Jego wszechmoc udzieliła nam tego wszystkiego, co się odnosi do życia i pobożności.
Not a breathing life, the God kind of life.
Nie tylko fizycznego życia, ale też Bożego życia.
Through the full personal knowledge of him who called us by and to his own glory and excellence.
Przez pełne, osobiste poznanie tego, który powołał nas swoją doskonałością. Ten jeden wers mógłby posłużyć do wygłoszenia czteroczęściowej serii kazań.
That one verse could make a four-part series.
Bóg powołał nas, żebyśmy byli doskonali, a nie przeciętni.
God has called us to be excellent, not mediocre. Excellent.
Doskonali.
Boy, we're missing that in the world today.
Na tym świecie bardzo tego brakuje, bardzo brakuje.
Boy, are we missing that in the world today.
Doskonali ludzie mówią, co zrobią i robią to, co powiedzieli.
Excellent people say what they're going to do and do what they said. Excellent people go the extra mile.
Doskonali ludzie robią wszystko, co w ich mocy.
Excellent people don't leave messes for other people to clean up.
Doskonali ludzie nie zostawiają bałaganu innym, żeby po nich sprzątali.
But that's not my message tonight.
Ale to nie jest dziś moje przesłanie. A on powiedział, że to przychodzi przez pełne, osobiste poznanie tego.
And he said it comes through the full personal knowledge of him. You can't have the kind of life that God wants you to have on your grandma's faith
Nie możesz mieć takiego życia, jakiego Bóg chce dla ciebie w oparciu o wiarę swojej babci, albo o wiarę swojej mamy, czy o Boga, którego zna twój pastor.
or on mama's faith or on the God your pastor knows.
Ty sam musisz go poznać.
You need to know him.
A to jest życie wieczne, abyśmy znali Boga.
And this is eternal life, that we would know God. And the Apostle Paul said, my determined purpose is to know him
Apostoł Paweł powiedział, moim głównym priorytetem jest poznać Go i moc Jego zmartwychwstania.
and the power of his resurrection. You don't get the power of his resurrection if you don't know him.
Nie otrzymasz mocy Jego zmartwychwstania, jeśli Go nie znasz.
And knowing him requires what?
A wiesz, co jest potrzebne, żeby Go poznać?
Time.
Czas.
You can be as close to God as you want to be.
Możesz być tak blisko Boga, jak tylko chcesz.
It just depends on how much time you want to put into it.
Zależy to od czasu, w który to włożysz.
Well, I wish I had the relationship with God that Sister Brown has.
Chciałbym mieć taką relację z Bogiem, jaką ma siostra Brown.
Well, sweetie, she didn't get it wishing.
Kochanie, ona nie zdobyła jej przez samo chcenie.
And you won't either.
All right, I'm going to behave.
I tobie też się nie uda. Dobrze, będę grzeczna. Werset 4.
By means of these, he's talking about his promises.
Przez nie, mówi o swoich obietnicach.
By means of these, he has bestowed upon us his precious and exceedingly great promises, so that through them you might escape by flight from the moral decay, the rottenness and the corruption that's in the world because of covetousness, lust, greed, and become a sharer or a partaker of the divine nature.
Przez nie zostały nam udzielone drogocenne i największe obietnice, abyście się przez nie stali uczestnikami boskiej natury, gdy już wyrwaliście się z zepsucia wywołanego żądzą na świecie.
Now, because he's done everything else,
Ponieważ On zrobił wszystko, jesteśmy w pełni wyposażeni.
we're fully loaded. We got it.
Mamy to, mamy to.
We got it. So verse 5 says, basically, because of everything else I've told you, now here's what I want you to do.
Werset 5 mówi w zasadzie, z powodu tego wszystkiego, co ci powiedziałem, oto co chcę, żebyś zrobił.
For this reason, add your diligence to the promises.
Właśnie z tego powodu włóżcie swoją gorliwość. Do obietnic dołóżcie wszelkich starań, aby ćwiczyć się w wierze, aby rozwinąć cnotę, doskonałość, zdecydowanie, chrześcijańską energię, a ćwicząc cnotę rozwiniecie wiedzę i inteligencję,
Employ every effort in exercising your faith to develop virtue, excellence, resolution, Christian energy, and in exercising virtue, you will develop knowledge and intelligence. And in exercising knowledge, you will develop self-control.
a ćwicząc wiedzę rozwiniecie samokontrolę, a ćwicząc samokontrolę rozwiniecie wytrwałość, cierpliwość, wytrzymałość, a ćwicząc wytrwałość rozwiniecie pobożność i nabożność, a ćwicząc pobożność...
And in exercising self-control, you will develop steadfastness, patience, endurance. And in exercising steadfastness, you will develop godliness and piety. And in exercising godliness, is anybody tired yet?
Zmęczyłeś się?
We've done a lot of exercising here just in the last few minutes.
Wykonaliśmy wiele ćwiczeń w ciągu ostatnich kilku minut. A ćwicząc pobożność rozwiniecie braterską przyjaźń, a ćwicząc braterską przyjaźń rozwiniecie chrześcijańską miłość.
Come on, are you getting this? And in exercising godliness, we will develop brotherly affection. And in exercising brotherly affection, we will develop Christian love. Now, the good news is you don't have to do it in your own strength.
Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz tego robić o własnych siłach. Ja jestem ostrożna, ponieważ z powodu naszej natury i kłamstw szatana lubimy listy rzeczy do zrobienia.
And see, I want to be very careful because of our nature, the way we are, and because of the lies of Satan, there's a part of us that actually kind of likes a to-do list.
Joyce podała mi listę 6 rzeczy, które muszę zrobić, żeby być w porządku wobec Boga.
Okay, Joyce gave me 7 more things now that I need to do
Nie, już jesteś w porządku wobec Boga.
in order to be right with God.
Już to masz.
No, you're already right with God.
Nie potrzebujesz tego robić.
You've already got it.
Masz to.
You're not trying to get it, you've got it.
Nie chcę to zdobyć,
See? Not, I'm trying to get it, I've got it.
ale mam to.
And now all you're doing is responding to what you've already got, because you want to share what you've got with the people who don't got it.
Wszystko, co robisz, to odpowiedź na to, co już masz. Ponieważ tym, co masz, chcesz dzielić się z ludźmi, którzy tego nie mają.
To nie brzmi poprawnie językowo, zrobiłam to celowo.
I know that's not proper English. I did it on purpose. I want you to go home and follow the Holy Spirit.
Chcę, żebyś podążał za Duchem Świętym.
You have a divine helper.
Masz boskiego pomocnika.
You have the Holy Spirit in your life to guide you into all the truth.
Masz Ducha Świętego w swoim życiu, który prowadzi cię do całej prawdy.
He's the comforter, the counselor, the helper, the advocate, the intercessor, the strengthener, the standby.
On jest pocieszycielem, doradcą, pomocnikiem, adwokatem, wstawiennikiem, umacniającym. On trwa przy tobie.
Will you open your whole life to God and let Him get involved in
Czy otworzysz swoje życie na Boga i pozwolisz, żeby miał wpływ na to,
how you take care of your body,
jak dbasz o swoje ciało? Na twój sposób myślenia?
what you think about, your attitudes toward people?
Na twoją postawę wobec ludzi?
And you know what?
Wiesz co?
When the increase of the government of your life is turned over to Him, then your peace also increases in equal measure and your power.
Kiedy dasz Mu większą władzę nad swoim życiem, będziesz czuć większy pokój i moc. Ojcze, dziękujemy Ci za słowo, które nam dałeś i modlimy się,
Okay, now, Father, we thank you for the word you gave us tonight, and I pray that it bears good fruit, good, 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 good fruit in every person's life.
żeby przyniosło dobre owoce, dobre, dobre owoce w życiu każdej osoby.
And Lord, we pray that if there's anybody here tonight that's never received you as their Savior,
I modlimy się, żeby osoby, które nigdy nie przyjęły Cię jako swojego Zbawiciela, tego wieczoru oddały Ci siebie.
that tonight they would surrender.
Mówię o oddaniu Ci różnych dziedzin naszego życia, ale są tu ludzie, którzy po prostu powinni oddać Ci swoje życie, narodzić się na nowo.
We're talking about surrendering different areas of our life, but there are people here who need to just surrender their life. They need to be born again.
Powinni przyjąć Ciebie jako swojego Pana i Zbawiciela.
They need to receive you as their Lord and Savior. So I pray even now that conviction would come on people that are not right with you.
Więc modlę się, żeby ludzie, którzy nie pojednali się z Tobą,
And this would be their moment to be born again.
poczuli, że są grzeszni i niech to będzie czas ich ponownych narodzin.
This would be their moment to receive Jesus Christ as their Savior.
Niech to będzie dla nich czas, żeby przyjąć Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela.
Our spiritual health is determined by how much time we spend with God, our level of obedience to His Word, and how well we follow the promptings of the Holy Spirit.
Nasze duchowe zdrowie zależy od tego, ile czasu spędzasz z Bogiem, na ile jesteś posłuszny Jego Słowu i jak dobrze kierujesz się podszeptami Ducha Świętego.